Od ducha do ucha. Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Zrób krok ku radości Twej duszy.
Najlepiej widzimy opiekę Bożą wtedy, kiedy człowiek jest na dnie. Izrael doświadczył opieki Bożej, opieki Boga, gdy kroczył dnem Morza Czerwonego. Mojżesz nie wybudował mostu nad Morzem Czerwonym. Nie wybudował nawet kładki. On kazał ludowi zejść na dno, prosto w wodę. W momencie, kiedy stopy ich sięgnęły wody, woda się rozstąpiła. Ale dno nie ustąpiło. Oni szli dnem. Dnem wyszli z Egiptu. I dnem weszli do ziemi obiecanej, przechodząc przez Jordan. Dołem. Dla wybrańców Boga dno tego morza było po prostu drogą. Możemy inaczej pomyśleć. Drogą twoją jest dno, jeśli jesteś wybrańcem Boga. Egipcjanie, którzy ścigali Izraelitów, mieli rydwany, konie. Oni w tym błocie, w tym bagnie ugrzęźli. Przyszła woda z powrotem, potopili się. Ta sama sytuacja, to samo dno, ale dla kogoś, kto nie jest wybrany przez Boga, będzie zagładą. Ale dla kogoś, kto jest uświęcony obecnością Pana, to doświadczenie będzie drogą. My wiecie dobrze, że w Biblii słowo święty w odniesieniu do człowieka nie oznacza kogoś, kto jest doskonały moralnie, kto jest idealny, kto perfekcyjnie się zachowuje, precyzyjnie myśli. Że święty to znaczy naznaczony obecnością Boga, kadosz. To jest y, ktoś taki, w kim jest Bóg i Bóg jest z nim zawsze. Dlatego on jest święty, bo w nim jest obecność Boża. Przy całej słabości i przy całej doskonałości istnienia tej osoby. Kiedy Bóg kogoś kocha, to nawet dno, nawet dno morza, nawet dno jaskini Daniela, nawet sytuacja bez wyjścia, w jakiej był Mateusz, zamknięty w komorze celnej, jest drogą, jest wyjściem. To też jest eksodus, wyjście. Nigdy nie jesteśmy pozostawieni, bracia i siostry, sobie samym. Nigdy nie jesteś pozostawiony, pozostawiona sobie samej. Danielem możesz być ty w swoim zdołowaniu życiowym. Ty też możesz mieć taką jaskinię jak Daniel, taką komorę celną jak Mateusz. Może to jest akurat twój etap życiowy. Bezsens dla ukochanych przez Boga jest nadsensem. Wzrusza mnie ta historia o Danielu. To było piękne, aż się uśmiechałem. Jak sobie wyobraziłem, że on go złapał za te włosy i <laughs> przeniósł, to było wspaniałe.
Ja widzę siebie w nim i on widzi ciebie w twojej jaskini, w twoim zamknięciu, w twoim upadku może, ale w zamknięciu na pewno, w twoim pogrążeniu się w rozpaczy. Żadna bestia nie mogła się rzucić na Daniela. Było ich siedem. W każdej chwili mógł być rozszarpany na kawałki. Czasem tak jest w domu, że wchodzisz do domu i tam może jest siedmioro nawet osób oprócz ciebie. I wszyscy jak lwy. Słyszysz przekleństwa, wyzwiska, ale lew się jednak nie rzuca na ciebie, nie rozszarpie cię. Chociaż straszne rzeczy przeżywasz latami. Może być taka bestia, która w ogóle nic nie mówi, a powinna powiedzieć słowo ciepło, ale nic nie mówi. Bestia, która się nie odzywa i dlatego nie daje miłości. Czasem twój dom może być jaskinią. W takim dnie i wspólnota może być jaskinią, że ludzie patrzą na ciebie jak lwy na ewentualną ofiarę. Kościół może być jaskinią, że i kapłan może tak na ciebie patrzeć. Są różne etapy. Żadna bestia nie mogła się rzucić na Daniela, bo był wybrańcem Boga. Ponieważ ręka Boga spoczywa na tych, których odrzucają ręce ludzi. Zastanów się tylko, co jest pierwsze. Czy dlatego świat niektórych odrzuca, ponieważ są wybrani przez Boga? Czy Bóg w swojej sprawiedliwości odrzuconych przez ludzi naznacza swoim wybraniem? Jak myślisz? To ciekawe, że Bóg nie objawiał swojej opieki przez cały czas prześladowania Daniela, aż do chwili, kiedy jego sytuacja zdawała się być już nie do uratowania. Weź to pomyśl. Prześledź to. Zobacz jakby to wydarzenie, że Bóg czekał. Daniel siedział w jaskini, a on czekał. Jeden dzień. Bóg się nie objawiał, jakby go nie było. Jakby Boga to nie interesowało, co się dzieje z Danielem, z jego prorokiem. Minął drugi dzień, Daniel się modli, a Bóg się nie odzywa. Jak to? Ten dobry Bóg nie interesuje się nieszczęściem swojego proroka? A Bóg się nie interesuje twoim cierpieniem, chociaż już półtora roku o to się modlisz, żeby Bóg zdjął z ciebie tą podkowę nieszczęścia? Bóg najpełniej objawia swoją wszechmoc. Opatrzności, gdy najgłębiej jesteśmy pogrążeni w bezsilności i tylko włos nas dzieli od pożarcia przez bestię.
Czasem wściekamy się na Niego, że zwleka. Oskarżamy Go, że zapomniał o nas, że jesteśmy Mu obojętni, nic nieznaczący, jak spadający włos przy czesaniu. Ale to nieprawda. On objawia swoją opiekę w ostatniej chwili, w ostatnim drgnieniu wskazówki, która pokrywa już dwunastą godzinę jak miecz kata spadający na szyję skazańca. I jest uchwycony przez wybawcę milimetr od spoconej ze strachu skóry. Pomyśl na chwilę o tym Habakuku, o tym proroku. Co to gdzieś tam daleko mieszka? W Biblii nic nie wiemy o proroctwach Habakuka. Taki prorok, którego proroctwa nie zapisano. Jest księga Habakuka, ale akurat innego Habakuka, nie tego. A ten był takim prorokiem, co to tylko jedną rzecz ważną w życiu zrobił. Wiecie jaką? Śniadanie właśnie. <laughs> Nic więcej. Wszystko w jego życiu może było nawet świętsze, ale w tym jednym śniadaniu kamera od pamięci Bożej go uchwyciła i mamy tekst w Księdze Daniela. Tylko jedną rzecz zrobił, wartą uwagi milionów ludzi, że wziął tą polewkę i idzie z tą polewką. Nagle anioł Boży go chwyta. Przenosi go kilka tysięcy kilometrów dalej. Mówi mu, zanieś śniadanie Danielowi, który jest w jaskini w Babilonie. On, panie, przecież ja nie znam Babilonu, nie wiem, gdzie to jest w ogóle. Mówicie, to przecież legenda, nie? Zdarzają się takie rzeczy. Owszem, ten anioł może w inny sposób uchwycić cię za głowę. Ty możesz się chwycić za głowę i powiedzieć, ola Boga. I nagle przeniesie cię pięć tysięcy kilometrów dalej. Może pociąg, może samolot, wszystko jedno co. Jakiś anioł to wszystko nakręci. Zdarzają się takie rzeczy. Pomyśl na chwilę o tym Habakuku. Nigdy nie poznamy jego proroctw. Znamy go tylko z tego lotu. Anioł porwał go za włosy z rodzinnej miejscowości i przeniósł kilka tysięcy kilometrów dalej tak szybko, że nie zdążył spakować torby podróżnej. Nikomu nieznany z proroctw prorok. Prorok nie musi być sławny. Prorok musi być słowny. Prorok musi mieć słowo. Sława nie musi mieć. Prorok musi być wierny w wykonywaniu Słowa Bożego. Nie musi krzyczeć. Nie musi oskarżać. Musi uczynić coś, co nigdy nie przeminie. Nawet gdyby to miało być jajecznicą.
Polewką z chlebem. Ale coś takiego, że tu wypełnił wolę Bożą i może iść do restauracji na schabowego czy na kotleta. Ale to będzie już na całe wieki. Jego imię prawdopodobnie ma związek etymologiczny z rdzeniem habak. Habak znaczy pieścić kogoś, uściskać, utulić, objąć ramionami. Hmm. Habakuk to przytulenie Boga. Światłem białym w ciemnej jaskini Daniela był ten Habakuk. Najcieplejsze są dłonie miłości w lodowej rozpaczy. Wtedy się ceni to ciepło, to przytulenie, ten uścisk. Właśnie wtedy docenia się przez prawo kontrastu miłość Bożą, kiedy otacza cię nienawiść bestii. Habakuk. Pan Bóg nie wybrał jakiegoś innego Hindusa, Afrykańczyka, Etiopa, tylko wybrał tego proroka, który ma na imię Habakuk. Dlaczego? Żeby dać do zrozumienia Danielowi, że on, Pan Bóg, mu przysyła przytulenie. Że Bóg mu przysyła pieszczotę swojej miłości. Daniel spojrzał, Habakuk, przytulenie. No to od kogo to przytulenie? Od kogo ta pieszczota? A siedzi na dnie jaskini. I pomyśl jeszcze o jedną rzecz. Że Bóg mu przysłał to przytulenie, tą pieszczotę, tą czułość Bożą prosto z nieba. Kilka tysięcy kilometrów tej czułości szukał Pan Bóg. Szukał takiego człowieka, który byłby wyrazicielem czułości Bożej. Znalazł go, postawił, mówi, ty, Daniel, widzisz, ja cię kocham. Ja cię przytulam przez tego człowieka. Śniadanie ci przyniosłem. I go nie wyjął z tej jaskini. Zostawił go na tym dnie. On nie zmienił nic z jego sytuacji, tylko dał mu do zrozumienia, że go kocha. Nic więcej. Może się nic nie zmieni w twojej sytuacji, ale dobrze jest, jeśli zobaczysz przytulenie Boże.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.